Mission Impossible siedem Dead Reckoning. Część pierwsza.
Yy, przepraszam, na początku myślę, że powinniśmy odpowiedzieć sobie na najważniejsze pytanie.
Czy Cruise biega?
Nie. Ile jest Marcina Dorocińskiego w filmie? Bo przypominam, że ten kanał to jest stan account pana Dorocińskiego, naszego kochanego pana Doro. Otóż jest przez pierwsze pięć minut i właściwie kamera przez te pięć minut go nie opuszcza, więc powiedziałabym, że dość sporo.
Jesteś ukontentowana.
Mam nadzieję na następną część.
Że gdzieś tam wróci?
Tak?
Ciekawe.
Ale ciii.
Jeśli oglądacie nas regularnie, to znacie już Instant Gaming, ale żebyśmy mieli wszystko czarno na białym. Jest to sklep z grami w wersjach cyfrowych, w którym znajdziecie całą masę promocji i kodów rabatowych na najpopularniejsze platformy. Konsolowcy znajdą tutaj gry na PlayStation, Xboxa oraz Switcha, a pececiarze oczywiście na Steama, Goga, Battle kropka net, Rockstar czy chociażby Epic Games Store. I to nie jest żadna kluczykarnia, jakich teraz jest sporo w internecie, tylko to jest legitny sklep, który współpracuje bezpośrednio z dystrybutorami. Nie musicie się więc martwić o wiarygodność czy pochodzenie kodów. I pewnie nie zawracałbym wam gitary, gdyby nie to, że teraz pojawiła się cała masa promocji z grami na Steama. Sam dorwałem chociażby drugie i trzecie Resident Evil, czy też pecetową wersję God of War. Za grosze dorwiecie także dwie ostatnie części Mortal Kombat, czyli tak idealnie na powtórkę przed premierą najnowszej odsłony, a to tylko wierzchołek góry lodowej. Naprawdę polecam przewertować aktualny katalog, bo myślę, że znajdziecie tam coś dla siebie. Ze sklepu oczywiście można korzystać w przeglądarce oraz w aplikacji mobilnej na Androida i iOS, więc jeżeli cenicie sobie swój portfel i lubicie dorwać dobre promo, no to ja szczerze polecam. Wszystkich zainteresowanych odsyłam oczywiście do opisu pod tym odcinkiem, gdzie umieściliśmy link do Instant Gaming. Jeżeli skorzystacie z tego konkretnego linka i kupicie jakąś grę, która was zainteresuje, no to my też dostaniemy kilka cebulionów ekstra i będzie nam bardzo miło. Na starcie powiem, że jest coś niesamowitego w serii Mission Impossible, bo gdyby ktoś mnie zapytał, jaki jest mój ulubiony film akcji z ostatnich lat, prawdopodobnie nie wskazałbym żadnej z odsłon tej serii. Zawsze o niej z jakiegoś powodu zapominam, natomiast w kinie bawię się świetnie.
Ta część jest kolejnym filmem, na którym można się świetnie bawić, tym bardziej jeżeli trochę się wyłączy takie logiczne myślenie.
Natomiast tutaj warto zaznaczyć, że to jest taki stan permanentny i on się ciągnie jeszcze od pierwszej części.
Tak, aczkolwiek w tym wypadku do tego pewnie przejdziemy dalej, było kilka takich głupotek, które mi już nie dały spokoju do końca seansu.
Okej.
No ale tak, pokrótce jak przedstawia się fabuła tego filmu. Otóż y, mamy bohaterów powracających, którzy właściwie wszyscy będą ganiać po całym świecie w poszukiwaniu pewnej rzeczy.
Takiego MacGuffina, powiedziałbym, że wręcz typowego, ponieważ przez większą część seansu nawet nie wiemy, do czego on służy.
A bohaterowie tym bardziej.
Ani bohaterowie. Tak. I on jest w dwóch częściach. Trzeba zdobyć dwie części, żeby zrobić coś.
No Stąd się bierze ta gonitwa, wymianki, podmianki, czyli też powiedziałabym, że tak właściwie standardowo jest tutaj dużo takiego klasycznego kina szpiegowskiego, ale z twistem tych ciągłych akcji, atrakcji i śmieszków. Więc jeżeli lubicie tego typu filmy, to sądzę, że i ta część Mission Impossible was nie zawiedzie.
Mhm. I myślę, że od paru odsłon seria Mission Impossible tak y, zbacza właśnie w takie rejony nieco bardziej kina, powiedziałbym, komiksowego, trochę gier wideo.
Gier.
Dużo mamy tutaj takich elementów, których nie należy traktować poważnie i sam film też nie traktuje ich poważnie, chociaż momentami ze śmiertelną powagą próbuje nam przekazać informacje, które poważne nie są.
To znaczy, kiedy jeden bohater musi drugiemu bohaterowi wytłumaczyć, o co chodzi w danym segmencie filmu, to czasami pojawiają się takie frazy większe niż życie.
No jest tutaj patośnie czasami.
I chwilami wydaje mi się, że no to pewnie zależy, na jaką widownię traficie, ale chwilami to ma wręcz efekt odwrotny.
Być może. Natomiast nie uważam, żeby te wszystkie głupotki, każde przeskoczenie rekina, powiedzmy, jakie już mieliśmy w tej serii, cokolwiek odbierały z jakiejś takiej przyjemności płynącej z tego seansu, bo wszystko rozchodzi się o to, że ta seria jest mocno zakorzeniona pod kątem realizacji scen akcji w rzeczywistości. Nawet jeżeli te wydarzenia, które oglądamy, absolutnie rzeczywiste prawdopodobnie być nie mogą.
To znaczy Tom Cruise nieraz już nam udowadniał, że rzeczy, które prawdopodobnie nie mogą być rzeczywiste, jednak takimi są.
Tak.
I trochę żałuję, szczerze mówiąc, że ta scena, która jest chyba najbardziej efektowna pod kątem kaskaderskim, że ona się już pojawiła wiele, wiele miesięcy temu właściwie gdzieś tam w internecie, jeszcze dodatkowo wyjaśniona, jak to zrobiono i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I to nie robi aż takiego wrażenia już w filmie.
Tak, to była... Mhm, to była część machiny promocyjnej. Jakby wokół tego motywu zbudowano całą narrację, że hej, Tom Cruise robi kolejne niesamowite rzeczy na potrzeby kolejnej odsłony Mission Impossible. Co tym razem szalonego zrobi? No więc w tym filmie nie chodzi po wieżowcu w Dubaju, nie jest przyczepiony do samolotu, tylko na motocyklu ze skarpy skacze i y, ze spadochronem próbuje wylądować na pociągu. I prawdę mówiąc, było dużo więcej innych alternatyw, jak można wsiąść do tego pociągu, ale to jest Tom Cruise i to mu się wybacza.
Co tu dużo mówić, to jest Tom Cruise, tak?
Tom Cruise has outdone himself.
I just bought this train and it is currently barreling full speed towards that giant pit over there.
Wiemy, czego się po nim spodziewać przy okazji przynajmniej tej serii. To znaczy, że będzie więcej, mocniej, szybciej.
I będzie chciał sobie i widzom udowodnić, że potrafi, że wciąż potrafi w tym wieku, bo już ma sześćdziesiątkę.
Natomiast to, co też prowadzi do tej sceny tego skoku, jest trochę śmieszne w kontekście tego filmu i tego, co może nasz główny złol.
O.
Pojawia się tutaj kilka niekonsekwentnych motywów właśnie związanych z możliwościami, czy też wszechmożliwościami naszego głównego przeciwnika.
Powiedzmy sobie szczerze, główny przeciwnik, antagonista w tym filmie jest wyjątkowo przezroczysty, szczególnie jeśli ma się w pamięci to, jak wypadł na przykład Henry Cavill w ostatniej odsłonie, no to faktycznie tam po prostu chodząca charyzma, naładowane mięśnie, przeładowywane tam, gdzie trzeba. Ten złol jest taki sobie, jest przeciętny. Miałem takie poczucie, że za każdym razem, kiedy pojawiał się na ekranie, to włączał mi się tryb uśpienia na moment.
No to tutaj od razu zaznaczę, że my mamy innego złola na myśli.
A, tak, bo tutaj mamy oczywiście antagonistę w postaci człowieka, ale mamy też większe zło, które gdzieś tam nadciąga.
I ja mówię o tym większym źle, że ono ma takie wszechmożliwości, a okazuje się, że to działa tylko wtedy, kiedy to pasuje do scenariusza i to też niekoniecznie.
Czy pasuje? To znaczy wszystko, co związane z tym wątkiem, który jest tak naprawdę wątkiem głównym i wątkiem, który będzie spajał te dwa filmy, także ten nadchodzący, to jest wszystko jakieś takie pierdololo mambo jumbo, na tym też można się <laughs> bardzo łatwo wyłączyć, bo bohaterowie są tak święcie przekonani, że muszą być o kilka kroków przed tym złem, które nadciąga i próbują to analizować w taki przekomiczny niemalże sposób.
Mhm.
Natomiast to jest i tak tylko tak naprawdę mechanizm do tego, żeby wpuścić nas w ruch i lecieć dalej z akcją.
Tak, zgadzam się.
A akcja jest tutaj daniem głównym.
Akcja to główna atrakcja tego filmu i naprawdę mamy tutaj obsadę, która radzi sobie z akcją bardzo dobrze.
Tak.
I moim ulubionym segmentem tego filmu, czy po prostu sekwencją, tak to nazwijmy, jest ta, która odbywa się na lotnisku.
Na lotnisku, a potem bardzo szybko przenosi się na włoskie uliczki, gdzie tam absolutnie wspaniale jest kontynuowana, zmienia się dynamika między bohaterami, wszystko jest błyskawiczne, ale czytelne i trudno mi tutaj uniknąć porównań do Indiana Jonesa ostatniego. Bo jest tutaj pewien rodzaj dynamiki między dwójką bohaterów, jednym starszym i bohaterką znacznie młodszą, której trochę oczekiwałem po właśnie Indiana Jonesie, a tamtego nie dostałem na taką skalę, jak tutaj dostałem i to było dla mnie bardzo zaskakujące.
Yy, tak, chociaż przyznaję, że relacja między tymi bohaterami, to znaczy Ethanem i Grace graną przez Hailey, jest taka...
Niedopisana.
No musicie nam uwierzyć na słowo, kochani widzowie.
Z jakiegoś powodu Ethanowi Huntowi bardzo zależy na tej postaci, mimo że się nie znają, ale ewidentnie imponuje mu możliwościami e, takimi powiedzmy złodziejskimi.
Trochę taka. Dobrze, ale powiedzmy sobie też szczerze, Ethanowi zależy na absolutnie każdej kobiecie, jaka się pojawia w tej serii.
Tak, stanty i kobiety.
I love my popcorn.
Movies, popcorn.
Na pewno cieszą różnego rodzaju mrugnięcia okiem w stronę fanów gier wideo na przykład. Kończy się na takiej sekwencji, która jest niemalże zrzynką z drugiego Uncharted, jeżeli chodzi o ten pociąg, odpadające wagony i tak dalej, i tak dalej.
Mm. Prawda? No i spoko, i to jest okej, i korzysta się z elementów, do których widzowie są już w jakiś sposób przyzwyczajeni, ale umieszcza się je w trochę innym kontekście.
Tak, no i też przy okazji nie widzieliśmy takich scen na wielkim ekranie kina, na przykład IMAXa, żeby robiły takie wrażenie.
No i właśnie, i ja wam tutaj polecam od razu, jeżeli macie ochotę obejrzeć ten film, no to najlepiej w jak najlepszym kinie, na jak najlepszym ekranie, bo są tu rzeczy, które naprawdę robią wrażenie, są efektowne.
Mam taką teorię, że każdy film akcji, który trwa powyżej dwóch godzin, prawdopodobnie ten czas powyżej dwóch godzin równie dobrze mógłby skondensować do tego idealnego czasu, czyli właśnie do dwóch godzin.
Tak.
I tak samo jest z tym filmem. Jest tutaj kilka scen, które są zdecydowanie przeciągnięte.
Tak. Scena w klubie jest tak przeciągnięta, że ja już po prostu...
Ja już miałem wrażenie, że tam Sergio Leone wszedł, żeby to nakręcić. Ale i tak jest tutaj pewien ładunek emocjonalny, chociażby na twarzy Ethana Hunta, już takiej mimo wszystko naznaczonej zębem czasu.
No bo też tutaj mamy jednak sprawę osobistą w pewnym wymiarze.
W pewnym sensie tak. Chociaż też to tak jest na ślinę, bym powiedział, tak doklejone do tego filmu.
Ale nie czepiajmy się już. No, zobaczymy.
Ale i...
To jest też jeszcze dodatkowa kwestia.
Mhm.
Trochę trudno jest ten film oceniać jako film,
Tak, bo nie jest dokończony.
bo on jest połową filmu.
Czyli tak samo jak Across the Spider-Verse i tak samo jak Duna.
Tylko to nie działa do końca na korzyść struktury tego filmu samego w sobie, po prostu.
Ale słuchajcie, cieszą y, powroty znanych twarzy z poprzednich odsłon, cieszy kto nie kocha Simona Pegga, kto nie kocha Rebeki Ferguson, która tutaj ma mimo wszystko mniej, mniej czasu ekranowego, trochę spodziewałem się więcej.
Kto nie kocha Simona Pegga? Ale bardzo mi się podoba w opasce na oku.
Natomiast, natomiast y, Grace filmowa, czyli Hayley, naprawdę świetny dodatek do tej serii.
Super, bardzo się cieszę.
Ona ma swój własny charakter, ma mnóstwo charyzmy, ma mnóstwo uroku, chociażby to, że te jej możliwości, powiedzmy umiejętności prowadzenia pojazdów, no nie do końca tam działają tak jak należy i ten musi kombinować jak może.
Ale to, prawdę mówiąc, akurat mi się podobało, że ona nie jest taką Mary Sue, która potrafi wszystko doskonale.
Tak, absolutnie.
Ona się w czymś specjalizuje, ale w innych rzeczach nie jest najlepsza. Natomiast chciałabym, żeby w kolejnej odsłonie była mimo wszystko bardziej samodzielna.
No tak, ona tutaj jest jakby wprowadzana, ustanawiana. Myślę, że dopiero jej charakter się kształtuje, ale już teraz jest intrygujący. Mamy tą scenę na przykład z kajdankami. Absolutnie świetny zabieg. Ile tam można wprowadzać różnych zmian, różnych konfiguracji i ile zabawy w ogóle tym motywem.
I humoru w ogóle w tym wszystkim.
I to jest chyba najważniejsza rzecz w tym filmie. To znaczy ma się odczucie, że ci e, aktorzy, twórcy po prostu bawią się tymi motywami. Zastanawiają się, co jeszcze możemy tutaj dorzucić. Czy to ma sens w kontekście tej historii, czy po prostu będzie to jakaś dodatkowa atrakcja, prawdopodobnie atrakcja, tak jak w przypadku właśnie tej sceny z motocyklem. Czy potrzebowaliśmy sceny z motocyklem? Prawdopodobnie nie. Fabuła i tak szłaby idealnie dokładnie tak samo.
Ale potrzebował jej Tom Cruise.
Tak, ktoś to zrobił naprawdę, ktoś się do tego przygotował. Wszyscy są zaskoczeni, że to w ogóle wyszło i że Tom Cruise jeszcze żyje.
Jeżeli chodzi o przeskakiwanie rekina, to <laughs> moim zdaniem MissionImpossible robi to dużo lepiej niż Szybcy i Wściekli.
Oczywiście, że tak. I też ma dłuższą tradycję w przeskakiwaniu rekina. Oczywiście motyw masek, który jest z tą serią od samego początku, to też jest taka bzdurka, którą po prostu zaakceptowaliśmy z czasem i jest, nie?
Tak.
Tak więc nie bez wad, czasem trzeba przymknąć oko, czasem odwrócić się i sprawdzić telefon, ale to jest naprawdę przyjemne, e, dobre kino rozrywkowe.
Blockbuster letni pełną gębą. Jeżeli zgadzacie się na takie kino, tego oczekujecie, tego chcecie, to uważam, że naprawdę będziecie się dobrze bawić. Jeżeli to jest w ogóle nie wasz klimat, no to ten film tego nie zmieni, sądzę.
Tak. Ale dziękujemy pan Tom Cruise za bieganie od lat dziewięćdziesiątych. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.